Część. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jak wykorzystać obecność Świętego Mikołaja w centrum handlowym. Zbliżają się święta, a Mikołaj to nieodłączny element tego magicznego czasu. Pokażę Wam, jak S T W O R Z Y C niezapomniane doświadczenie dla dzieci i dorosłych, jak zorganizować spotkania z Mikołajem oraz jakie atrakcje można przygotować, aby przyciągnąć klientów. Zainspirujcie się moimi pomysłami i sprawdźcie, by te święta były wyjątkowe. Mimo że święta S A w grudniu, bożonarodzeniowe ozdoby pojawiają się na ulicach polskich miast już w pierwszej połowie listopada. Specjalne dekoracje wiążą się często z wprowadzeniem aniołków, elfów i świętych Mikołajów do galerii handlowych i supermarketów. Jak dzieci odbierają prezenty wręczane przez takie postaci i czy w dobie wszechobecnej informacji S A jeszcze w stanie wierzyć w świętego Mikołaja? Tradycyjne rozdawanie prezentów tradycyjnie, w polskich rodzinach, prezenty rozdawane S A najczęściej tuż po Wigilii. W moim domu, w zależności od roku, wygląda to różnie. Najprostszy sposób na pojawienie się prezentów tak, by nie były one zauważone przez grono najmłodszych, to wyjście ze wszystkimi dziećmi. Tuż przed Wigilia na podwórko i wspólne poszukiwanie na niebie pierwszej gwiazdki na niebie. Gdy dzieci S A na zewnątrz, ktoś z wtajemniczonych domowników układa prezenty pod choinkę. Zdarza się także, że ktoś z rodziny lub znajomych przebiera się za świętego Mikołaja i pojawia tuż po kolacji z workiem pełnym prezentów. Czasami do konspiracji angażowany jest sąsiad, który o odpowiedniej porze dzwoni do drzwi, pozostawia worek prezentów na progu i znika, zanim dzieci będą w stanie go zauważyć. Święty Mikołaj, zgodnie z tradycją, odwiedza wszystkie domy w ciągu jednej nocy. Przed świętami lub po świętach centra handlowe S A, moim zdaniem na szczęście, nieczynne w święta. Aby pozwolić galeryjnemu gwiazdorowi wręczyć dziecku podarek, trzeba zdecydować, kiedy ma to zrobić. Można wybrać czas przedświąteczny i poczekać z maluchami na otworzenie prezentu do świat lub testu po rodzinnych obchodach Bożego Narodzenia, udąc się z dziećmi do Świętego Mikołaja i przedłużyć w ten sposób przeżywanie okołoświątecznej radości. Każdą z opcji ma swoje plusy i minusy. Sposób, w jaki dzieci doświadcza tego momentu, zależy w dużym stopniu od tego, w jaki sposób zorganizujemy całą akcję. Bo aby komercyjny Święty Mikołaj miał jakikolwiek sens, cała intryga powinna być zaplanowana i dopracowana w szczegółach. Magiczne wspomnienia. Gdy byłam mała dziewczynka, raz miałam okazję spotkać świątecznego aniołka w centrum zakupowym. Mieszkałam wtedy w miejscowości, w której ulice nawet w święta ozdabiała wyłącznie aura pogody. Boże Narodzenie było piękne, gdy spadł śnieg, a szaro-burę, gdy tego śniegu nie było.
Na same obchody świat, wraz z rodzina, wyjeżdżaliśmy zwykle do dużego miasta. Tam, wraz z dziadkami i kuzynostwem, spędzaliśmy Wigilię w rodzinnym gronie. Raz, w wigilijny poranek, gdy wszyscy krzatali się w kuchni, dziadek zabrał mnie do centrum, by dokonać ostatnich przedświątecznych zakupów. Tego dnia uwierzyłam, że święty Mikołaj naprawdę istnieje, choć z natury wątpiłam we wszystko, co mówią mi dorośli. Miejsca, do którego zabrał mnie dziadek, do dziś nie mogę zidentyfikować, choć jest ono w mieście, które odwiedzam dość często. Gdy tylko weszliśmy, podeszła do mnie dziewczyna w stroju aniołka i powiedziała, że przysłał ja święty Mikołaj po to, by pomogła mi wybrać łyżwy. Gdy znalazłyśmy odpowiednia parę, zapakowała je do pudełka i powiedziała, że jeśli otworzę pudełko dopiero pod choinka, magicznie znajdzie się w nim C O S specjalnego od samego świętego. Oczywiście zaczekałam i okazało się, że łyżwy były wypełnione moimi ulubionymi słodyczami, a dodatkowo była tam kartka z życzeniami ułożonymi ze złotych liter, na której dopisano zwykłym długopisem: dziękuję, że zaczekałaś, dzięki temu magia świat może trwać, święty Mikołaj. Komercyjna bzdura czy magiczne doświadczenie? Postaci, które pojawiają się w miejscach zakupowych w okresie Bożego Narodzenia, są oczywiście chwytem marketingowym wielu sklepów. I mają za zadanie najczęściej namówić nas na dodatkowy wydatek. Czasami prowadzone są konkursy i loterie, w których dzieci mogą C O S wygrać. Innym razem można przekazać przeznaczony dla dziecka prezent do rak gwiazdora lub aniołka i zlecić wręczenie go dziecku. Zdarza się także, że przebrany jest sprzedawca, u którego możemy wybrać prezent na miejscu lub w sklepie online. Moim zdaniem, mimo oczywistego związku z komercja, wszystko jest dla ludzi, jeśli tylko skorzystamy z możliwości w wybrany przez nas sposób. Moje wspomnienie ze sklepowym aniołkiem jest bardzo pozytywne, choć wystarczył do tego tylko strój sprzedawczyni i odpowiednio poprowadzony dialog. Czasami bardzo mało potrzeba, by piękne, świąteczne wspomnienia zostały w sercach dzieci naprawdę długo. Podsumowując, obecność Świętego Mikołaja w centrum handlowym to doskonała okazja do zwiększenia atrakcyjności zakupów w okresie świątecznym. Wykorzystując jego postać, możemy stworzyć niezapomniane doświadczenia dla klientów, organizując różnorodne wydarzenia, sesje zdjęciowe czy interaktywne zabawy. Pamiętajmy, że magia świat to nie tylko zakupy, ale także wspólne chwile, które mogą przyciągnąć więcej osób do naszego centrum. Warto zainwestować w kreatywne pomysły, które przyciągna rodziny i sprawia, że zakupy staną się radosnym przeżyciem. Dziękujemy za uwagę i życzymy udanych świątecznych przygotowań.